Witam Państwa na kolejnym filmie. Dzisiaj mamy specyficzny temat 533 km. No, taki tytuł dość dziwny. O co tutaj praktycznie chodzi? Widocznie jest to związane z zasięgiem widoczności. Pytanie gdzie? Dlatego musimy przejść do konkretów. I mamy zdjęcie z lat 30. Robiono kamerą na podczerwień, inaczej mówiąc kamerą termowizyjną. Jest to zdjęcie zrobione z samolotu i przedstawia ogromne połacie lądu, o wiele większe niż byśmy to obliczyli, gdybyśmy żyli na zewnątrz Ziemi. No i pytanie zasadnicze, dlaczego my widzimy wiele, wiele więcej nagle po przełożeniu kamery termowizyjnej? No chcę powiedzieć, że podczerwień jest tylko spektrem światła białego. Jest wykorzystywane jak i w dzień, jak i w nocy. W dzień jest wykorzystywane na przykład przy celownikach helikopterów, czołgów i tak dalej, to jest w wojskowości. W dzień też są różne kamery śledzące i tak dalej, no ale szczególnie to jest wykorzystywane w nocy. Tutaj zrobiono w dzień, akurat to zdjęcie. No i powstały pewne pytania. Mało tego, to zdjęcie się pokazało w jednym czasopiśmie. No i tutaj przeczytamy, o jakie to czasopismo chodzi. Czasopismo Frankfurcka Gazeta Ilustrowana, która wykorzystała również to zdjęcie, napisała do tego komentarz w numerze 30 z roku 32. Omawiane zdjęcie zrobione przez pilota pokazuje w sposób bardzo wyraźny krajobraz na przestrzeni 500 km, podczas gdy widok z samolotu nawet przy pomocy lornetki obejmowałby tylko kilka kilometrów. Góra Mount Shasta, oznaczona pod białą strzałką w górnej krawędzi obrazu, odległa jest od aparatu o 532,9 km. Jest to odległość większa niż odległość Berlina do Monachium, przy czym całe tereny leżące pomiędzy są widoczne. Pilot znajdował się na wysokości 23 000 stóp. To prawie dokładnie 7000 metrów. Możemy teraz obliczyć zasięg widoczności dla tej wysokości, prostej wiązki światła i zewnętrznej Ziemi. Wynosi ona 296 km. Potem podobna linia prosta opuszcza wypukłą powierzchnię Ziemi i gubi się w nieskończoności wszechświata. Naturalnie wysokość góry Mount Shasta nie może zostać uwzględniona w naszych obliczeniach, ponieważ widzimy przecież wyraźnie podstawę, a linia horyzontu przebiega dużo dalej, w tle. Rzeczywista widoczność jest zatem jeszcze większa niż 532,9 km. A więc widzimy tutaj powstały w związku z takim zdjęciem szereg pytań i Gdybyśmy wzięli tutaj te obliczenia, które wcześniej zrobiono, tutaj gdzie jest głowa tego człowieczka, to mamy 7 km, to jest wyciągnięte z tak zwanej Nawipedii. To jest rysunek, który nam oznacza właśnie tą sytuację. Czyli mamy 297 km, proszę bardzo, ale my widzimy 533 km. Pytanie, co się stało? Dlaczego tak jest? Pytanie, czy to ktoś próbował wyjaśnić. Takie zdjęcia z tak ogromną połacią lądu możemy zrobić tylko przy Ziemi, żyjąc wewnątrz Ziemi. To jest możliwe, bo zwróćmy uwagę na jeden detal. Wzrokowo niewiele zobaczymy. Geometrycznie możemy sobie policzyć, że tyle powinniśmy zobaczyć. Ale realnie widzimy wiele, wiele więcej. Mało tego, to jest kwestia podniesienia tylko kamery. Fota z kamery już mamy ponad 533 km. Pytanie, gdzie się podziało 260 km. Ponad 260 km. Dokładnie 266 km. Gdzie ono się podziało? Ono się nigdzie nie podziało. Żyjemy w środku Ziemi i dlatego widzimy tak ogromne połacie. Ale pytanie zawsze jest, dlaczego takie zdjęcia są chowane pod dywan? Przecież to było robione 70 lat temu. Co dzisiaj nie można było zrobić podobnych zdjęć? Z satelity, z kosmosu? Żaden problem. A jednak tego nie zrobiono. A takie zdjęcie gdzie my znajdziemy? W internecie. W mediach nam się nikt nie pochwali. No tyle zdjęć zrobiono z kosmosu. Mało tego, satelity szpiegowskie mają kamery na podczerwień jako normalka, ponieważ śledzą wroga, przeciwnika w nocy. A więc taką kamerą zrobić z satelity zdjęcie to najmniejszy problem. Ale my tego nie widzimy. No i pytanie, dlaczego? Mało tego, tutaj dojdziemy do wniosków i też będziemy zadawać pytania. Nie będziemy dawać specjalnie odpowiedzi, tylko zadamy pytanie. Dlaczego dzisiaj nie ma takich termowizyjnych zdjęć z kosmosu? Co wtedy by wyszło na jaw? Możemy więcej zadać pytań. Dlaczego zamiata się pod dywan dowody geodezyjne? Mało tego, optyczne. Dlaczego to wszystko się ukrywa, a zupełnie coś innego się nam wmawia? I mało tego, wychowuje się od małego.
Tutaj gwoli zapowiedzi następnego filmu, gdzie powoli będziemy dochodzić do meritum sprawy, znów mamy pytanie, dlaczego? Dlaczego jedni wiedzą, że żyjemy w środku Ziemi, a drudzy są wychowani na informacjach zupełnie temu przeciwnych? To właśnie będzie mowa w następnym filmie. Na razie dziękuję i do następnego razu.